Zgodziliśmy się na waszych świadków i rozumiem, że teraz pan będzie dopuszczał nas kiedy? Za tydzień. Niech pan będzie uczciwy w postępowaniu. Jeśli pan chce coś wyjaśnić państwu, którzy nas oglądają, to proszę zrobić naprzemiennie. Raz przedstawiciel większości sejmowej, raz przedstawiciel opozycji.
Przewiduję zamknięte posiedzenie.
Czyli pan nie chce prowadzić uczciwie komisji.
Panie pośle, ja bardzo proszę i przywołuję pana do porządku, żeby pan nie przerywał. Panie pośle, nie przewiduję debaty w tej chwili na temat tych zasad. Przewiduję posiedzenie.
Bo nie zrozumiałe są, panie przewodniczący. Dwa pytania.
Który punkt? Którego punktu pan nie zrozumiał, panie pośle?
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, ponieważ ustalamy zasady nie na prezydium, bo nie zostało zwołane, tylko na posiedzeniu plenarnym, to też dobrze. To skoro pan przewodniczący, korzystając ze swoich kompetencji, te zasady proponuje, to chcielibyśmy też mieć jasność pełną co do tego, jak one mają rzeczywiście wyglądać. Stwierdził pan przewodniczący mianowicie, że w przypadku pytań i wypowiedzi niemerytorycznych będzie pan przywoływał do porządku. Mam rozumieć, że to pan będzie decydował o tym, czy pytanie jest merytoryczne, czy nie. Jeśli tak, to oczywiście wnioskujemy o to, żeby pan zdecydował o tym, czy pytanie jest merytoryczne, czy nie, po jego zadaniu, a nie przerywał go na początku. Mam nadzieję, że w ten sposób pan merytorycznie będzie również prowadził te obrady, chyba że będzie tak jak na poprzednim posiedzeniu komisji. A po drugie, panie przewodniczący, myśmy wnioskowali, za chwilkę pan przewodniczący Waldemar Buda zawnioskuje raz jeszcze o świadków komisji przed naszą komisją w postaci i w osobach pana Trzaskowskiego, pani Kidawy-Błońskiej, pana Budki. Mamy absolutnie pełne uzasadnienie do tego.
Panie pośle, ale do rzeczy w tej sprawie.
Państwo nie dopuściliście tych świadków przed komisją, a teraz pan chce wprowadzić zasadę, że najpierw przesłuchują świadków ci, którzy od nich wnioskowali.
Panie pośle, ale do rzeczy.
Państwo nie dopuściliście naszych świadków, my zgodziliśmy się na waszych świadków, zgodziliśmy się na waszych świadków i rozumiem, że teraz pan będzie dopuszczał nas kiedy? Za tydzień do pytania pana premiera Gowina? Niech pan będzie uczciwy w postępowaniu.
Dobrze.
Jeśli pan chce coś wyjaśnić państwu, którzy nas oglądają, to proszę zrobić naprzemiennie. Raz przedstawiciel większości sejmowej, raz przedstawiciel opozycji, jeśli to ma być uczciwa komisja, bo jeśli nie, to szkoda w ogóle gadać. Dziękuję bardzo.
Dobrze, bardzo dziękuję. Panie pośle, po pierwsze będę przywoływał do rzeczy. Powołując się na regulamin Sejmu, pan doskonale ten regulamin Sejmu zna. I dokładnie doskonale pan wie, że mogę przywołać do rzeczy. To po pierwsze. Po drugie, pan doskonale wie, w każdej komisji tak jest, że prezydium zabiera głos pierwszy. Po trzecie, jeśli są osoby na sali, które wnioskują o przesłuchanie świadków, to rozumiem, że mają pierwszeństwo w przesłuchiwaniu tych świadków. To jest oczywiste. A po trzecie, nie przewiduję dzisiaj debaty na temat tych kwestii, o których dzisiaj rozmawialiśmy. Przewiduję zamknięte posiedzenie.
Czyli pan nie chce prowadzić uczciwie komisji.
Panie pośle, ja bardzo proszę i przywołuję pana do porządku, żeby pan nie przerywał. Nikt nikomu nie odbiera głosu, ale kolejność jest istotna. Jeśli Są posłowie, którzy nie widzieli potrzeby zaproszenia tego czy innego świadka. Pewnie będą i będą mogli zabrać głos i zadać pytania, ale w pierwszej kolejności będą zabierać ci, którzy złożyli takie wnioski, żeby odpytać świadków. Jaki wniosek formalny pan składa?
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Wysoka Komisjo, chciałbym zwrócić uwagę raz jeszcze panu przewodniczącemu Wysokiej Komisji.
Wniosek formalny, poproszę.
No, formułuję go, panie przewodniczący, nie da się w ciągu jednej sekundy, że wszyscy głosowaliśmy za świadkami powołanymi przed komisją, wy nie głosowaliście za naszymi, więc my też widzieliśmy potrzebę, a zatem proszę umożliwić naprzemienne zadawanie pytań, jeśli ma być.
Nie, pan zwraca uwagę, a nie wniosek formalny pan.
Po drugie, wnioskuję o to, panie przewodniczący, o zmianę sposobu prowadzenia obrad w stosunku do tego, co było w zeszłym, przed świętami Bożego Narodzenia, żeby pan nie wyłączał łaskawie mikrofonu przed zakończeniem wypowiedzi. Po pierwsze, jest to niekulturalne, a po drugie, jest to sztuczka, którą wszyscy znają. Wiadomo, że jak pan wyłączy mikrofon, to nie słychać tego w telewizji. Wszyscy wiedzą, jak pan to prowadzi.
Panie pośle, nadużywa pan wniosków formalnych. Otóż drugi raz pan dzisiaj zabiera głos. Są posłowie, którzy ani razu nie zabierali głosu. Nie wyłączałem panu mikrofonu i panu Jabłońskiemu. I pana naprawdę przestrzegam, nie będzie pan w ten sposób blokował prac tej komisji. Jeśli chce pan doprowadzić do tego, żeby co chwilę zgłaszać wnioski formalne, to pan doprowadzi do tego, że pan dzisiaj nie zada pytania panu Gowinowi, nie dlatego, że ja nie chcę, tylko dlatego, że pan nie zdąży.
Panie przewodniczący, straszyć.
Panie pośle, nie pozwolę panu, żeby pan torpedował pracę tej komisji. Jeszcze raz pana informuję. Cieszę się, że pan zrozumiał.